okopach. Większość polskich oficerów nigdy w życiu nie widziała z bliska konfliktu. Ci, którzy jeździli na misję, jeździli tam po części ideowo, po części po to, żeby zdobywać umiejętności, a w ogromnej części po to, żeby zarabiać dobre pieniądze, bo przeliczniki były fajne. Masa ludzi z wojsk logistycznych, z wojsk chemicznych i tak dalej nie miała do czynienia z żadnym poważnym zagrożeniem. A kolejna rzecz, nie zapomnij, w odróżnieniu od mieszkańców właśnie Iraku, Iranu, tych wszystkich krajów afrykańskich, gdzie konflikty są codziennością, my mamy naród, czy nawet może naród za dużo powiedziane, mieszkańców tego kraju, o nawet szerzej, którzy nie mają kompletnie świadomości, że istnieje świat bez internetu, bez bankomatu, bez dostawy codziennej jedzenia do Biedronki. Większość tych ludzi ma w swoich domach puste piwnice albo piwnice, w których stoi rower i nie ma z czym funkcjonować. I jak ktoś, słyszę, dzisiaj porównuje sytuację dzisiejszych Polaków do sytuacji II wojny światowej, czy do sytuacji związanej z tym, co było choćby w Jugosławii w 90. latach, jak Niemcy tam wprowadzali swoje porządki, to ja mówię, ludzie, obudźcie się. Obudźcie się, bo my nie mamy absolutnie żadnej szansy na przetrwanie, szczególnie w miastach, 2-3 dni, jeżeli zdechną te systemy, do których jesteśmy przyzwyczajeni, że są czymś oczywistym i w zasięgu ręki. Także powiem ci otwarcie, jeżeli to jest tak, że, no wracając do tej poprzedniej naszego kawałka rozmowy, jeśli to jest tak, że chcą nas wysłać gdzieś, to będzie bardzo bolesne, bo masa polskich ludzi, i to chłopaków, i dziewczyn, pójdzie walczyć za nie swoją sprawę, pójdzie walczyć o interesy albo ukraińskich oligarchów i wielkich korporacji ponadnarodowych, albo tylko walczyć o interesy wielkich korporacji ponadnarodowych, jeżeli będzie to wysyłka polskiego żołnierza na przykład na pola walki irańsko-izraelskie, bo przecież tam jest w tej chwili konflikt rozgrywany, żeby tylko zdążyć przed wyborami amerykańskimi. Natomiast jeżeli mówimy o sytuacji, w której ktoś w końcu na tyle mocno pociągnie za wąsy tego ruskiego niedźwiedzia, że będzie kierunek, w naszym kierunku zaczną lecieć rakiety, że w naszym kierunku zaczną się przesuwać samolotami żołnierzami wojsk specjalnych ruskich, no to mamy sytuację, która będzie katastrofą absolutną dla całego narodu i dla ludzi, którzy tutaj z nami mieszkają. Bo my kompletnie nie rozumiemy, czym jest konflikt, czym jest wojna, czym jest życie w sytuacji, w której kraj, na którym polegasz w 100% swojego funkcjonowania, ten kraj jest atakowany, ten kraj traci głowę, ten kraj ma zblokowane węzły łączności, zblokowane dostawy paliw, zblokowane systemy finansowe, systemy energetyczne, systemy gazowe itd., itd. Paskudna perspektywa niestety, ale perspektywa, na którą ktoś wreszcie do cholery powinien się zacząć pochylać spośród Polaków, a nie tylko w ciszy gabinetów.
No dobrze, wyobrażasz sobie, że spadają kilkadziesiąt rakiet na różne miasta w Polsce. Przecież to byłby Armagedon.
Absolutnie tak. Absolutnie tak, bo naprawdę ta powódź pokazała, jak bardzo my mamy już zepsute systemy. Zobacz, byłeś sam w Lądku, widziałeś sytuację tam na miejscu. To, co padło jako pierwsze, to były nadajniki sieci komórkowych i zasilanie tych nadajników. I nagle okazało się, że ogromna część systemu zarządzania kryzysowego ze względu na, no i tu jest pytanie, o które ja cały czas podnoszę, to musielibyśmy ustalić sensowną komisją, nie sejmową szopką w postaci komisji sejmowej, tylko po prostu komisją taką powypadkową, która analizuje skutki i analizuje to, co można było zrobić.
Mieliśmy sytuację, w której wystarczyła dosłownie dwudniowa akcja związana z zjawiskami naturalnymi, poprawionymi przez słabe działania ludzi i nie było się jak zorganizować do ratowania jakby przed żywiołem, który nie strzela w twoim kierunku, który nie ma snajperów, który nie ma dronów, który nie zrzuca ci niespodzianek na głowę, tak jak to widzimy czasami na filmach choćby z frontu w Ukrainie. Tu wystarczyło trochę wody. Okej, dużo wody w niektórych miejscach i zjawiska takie jak zerwanie tamy w Stroniu i tak dalej, to nie są zjawiska nawet w powodziach naturalnych. Ale tam nie było tego czynnika agresywnego, tam nie było myślących, inteligentnych, zaprawionych w bojach ludzi, którzy próbują nam zrobić duże kuku. I okazało się, że państwo polskie nie działa, bo zostało sparaliżowane zmianą ekipy politycznej przy korycie. Co byłoby w sytuacji, gdyby ta rakieta lecąca pod Bydgoszcz trafiła w Bydgoszcz? Gdyby to, co się wydarzyło w Przewozowie, co ciekawy temat przemilczany przez wszystkich, i tych starych opozycjonistów, i tych nowych opozycjonistów, i stary rząd, i nowy rząd, Przewozów nie istnieje. Co by się stało, gdyby taki Przewozów był w co, nie wiem, piątej, co siódmej wiosce do linii Wisły, no i w co 25, co 40 za linią Wisły, żeby zrobić wrażenie, żeby pokazać, co się dzieje. Co by się stało, gdyby na 6-7 lotniskach, które w Polsce komercyjnie funkcjonują, wylądowały samoloty, z których wysypałoby się po 60-80 zielonych ludzików? Nas nie ma. A w tym samym czasie nasza generalicja zaczęła się o tym mówić i politycy kupują sprzęt. Jaki sprzęt kupują? Sprzęt ofensywny. Sprzęt, którym Polska przygotowuje się do walki ofensywnej. Samoloty F-35, Apache, czyli śmigłowce szturmowe, plus czołgi, które są przeznaczone do szybkiej wojny manewrowej. To są wszystko elementy siły uderzeniowej, siły ofensywnej. I to jest ten element, o którym nikt głośno nie mówi. My nie szykujemy się na obronę, my szykujemy się, czy inaczej szykujemy się. Jesteśmy szykowani do działania a zaczepnego, do działania agresywnego. To jest dopiero słaba perspektywa z tego, o czym dzisiaj rozmawiamy.
To jest, jak to mówi mój słowacki kolega, totalny masakier. Nie ma państwa, dykta i paździerz, nie ma armii, bo oddane wszystko na Ukrainę, a my chcemy na kogo nalatywać? Ruskich? Czy na Bliskim Wschodzie? Tam kogoś.